Bardzo często pan pokazuje taki przykład niedoborów siarki na rzepaku, z którego wyszło, że ilość akumulacji azotu tam była dużo wyższa niż na tych roślinach, które miały dobry poziom wykarmienia siarką. Czy siarka wśród mm, tych makroelementów jest najbardziej istotna w kontekście wbudowy azotu w roślinę, czy
Bym powiedział inaczej, bo tak bardziej istotna czy mniej istotna, to od razu sugeruję tutaj, że jeden składnik ma tutaj nadrzędną rolę w stosunku do innych składników. Jeśli mówimy o nadrzędnej roli w składnikach pokarmowych, to tutaj przede wszystkim należy wymienić sam azot. On jest nadrzędny w stosunku do innych makro czy mikroelementów. Natomiast niewątpliwie, jeśli patrzymy na przemianę azotu wewnątrz rośliny, no to te główne procesy są tutaj między innymi kontrolowane, ale podkreślam, między innymi kontrolowane przez siarkę i ten przykład, który tutaj podajesz, no mieliśmy taki rok chociażby dwa tysiące dwudziesty pierwszy, gdzie była zimna wiosna i bardzo często na plantacjach rzepaku występowały objawy niedoboru